Hej, hej, witam w kolejnym odcinku Simsów, a dziś zaglądamy do dawno niewidzianej rodzinki Żakiet. No i zobaczymy, czy Laura i Mateusz w końcu zaczną planować swój ślub. A jak widać, mamy obecnie sobotę, jest noc, więc wszyscy domownicy jeszcze smacznie śpią, oprócz Laury. Ona leży w łóżku, oczy otwarte, w tej biednej głowie myśli się kołaczą. Wspomina w ogóle swoją mamę, chciałaby, żeby znowu żyła. Bardzo przykre. W dodatku chce jej się siku, a nie chce jej się wstać. Najgorzej. Tutaj każdy z chłopaków chce się przyjaźnić z Agnieszką. Widać, że wpada ona wszystkim chłopcom w oko. No to będzie łamała serca. Pozwólmy im dospać do końca tej nocy. No i w tym momencie Laura postanowiła już wstać. Toaleta wzywa, ona się ogarnie. Jakie ma plany na dziś? Akurat ma dzień wolny, więc mogłaby albo się samodoskonalić, albo spędzić czas z rodziną. Zobaczymy, co wybierze. Mamy również powiadomienie o chorobach w rodzinie. Kinga i Bartek to osoby, które podczas tej nocki dostały katar. A Mateusz dostał za to gotóweczkę. Proszę, jaka morda ucieszona. Gotóweczka jest oczywiście po Eligiuszu. On to wymienił całą Weronę w tym testamencie. Laura jeszcze się tutaj wykąpie. Później będzie mieć jeszcze chwilę, więc może zejdzie sobie na dół. Tutaj trzeba wyłączyć muzykę. Ogólnie w chacie to mają niezły chlew, to trzeba zauważyć. Ale ona sięgnie po książkę, pouczy się trochę techniki, a sprzątaniem może się zająć Mateo. Mateo ma również dzień wolny. W ogóle zajmuje to samo stanowisko, co Laura. Oboje dowodzą w domu i w pracy. Boże, Mateo, jakie galoty! Nie mogę, musisz chyba mieć te galoty takie. Załóż sobie taką jasną koszulkę i galoty. Ale Mateo się robi na młodzieniaszka. T-shircik założysz, panuje. Dobra, korzystaj z drugiej łazienki, całe szczęście macie w tym domu aż nadto takich sanitariów. Ta Kinga już chce się całować. Już się naoglądała jakiś telenowel. No i Laura pozostawiła po sobie brudną wannę. Jakim trzeba być brudem zarośniętym, żeby tak usyfić wannę po sobie. Jeszcze się przeraziła, bo zobaczyła Mateo pod prysznicem. O, Bartuś powraca do zdrowia, fajnie. To jeszcze tylko została nam Kingunia. Mi się wydaje, że u nich sobota będzie wyglądać po prostu klasycznie jak w każdym domu, dzień sprzątania. Bo tu po prostu każda łazienka jest zasyfiona, pełno talerzy brudnych. Ta wanna to już nie będę wspominać nawet. Zacznij od pościelenia łóżka, proszę. A Laura później będzie musiała wybrać dla siebie również ubranie. E, I oczywiście u nich jeszcze nie byliśmy wiosną, także kurteczka. Zobaczymy, czy mają jakieś lżejsze płaszcze. Już kupione, a może będzie trzeba wybrać się na jakieś małe zakupy. A Mateo całą zimę przechodził w takim pulowerku. Z drugiej strony też się ścieli. Nie widziałam nigdy nikogo, kto by pościelił połowę łóżka. Dzieciaki wstają. Nadal żyją w tym dziecięcym pokoju. To też by się przydało wymienić. Poustawiać jakieś nowe meble. Wymienić chociaż ten dywan w kwiaty. Jezu, tu zatkany jakiś ten klop był, czy co? Wszystko wyleciało na podłogę. E, dla Kingi potrzebne by były jakieś ubranka, bo ona ma tylko i wyłącznie jeszcze zestaw letni. Jureczek, on już się buntuje, to już po prostu było jasne od pierwszego dnia, kiedy stał się nastolatkiem. On ma bunt po prostu wypisany na twarzy. Laura na dole jeszcze doczytuje tą książkę. Chłopaki chodzą w takich krótkich kurtkach, w sumie rozpięci, to im tam za gorąco nie będzie. Bartuś idzie się jeszcze wykąpać, a Jurek, no ale przebierz się w to ubranie, nie będziesz mi łaził w piżamie przez cały dzień. Ty tak samo. Zabawy jej potrzeba, no to musisz poprzeszkadzać matce, obejrzeć tutaj jakiś program w telewizji, te swoje telenowele, co się w nich całują. O proszę, Jurek już zaczyna sprzątać, albo chce podebrać pokój bratu.
Bardziej to drugie, nie? Trzeba tu samochodzik posprzątać, bo nie wiadomo, kto się tym bawił. Bartek, elegancko, jakaś marynara, koszula, dżinsy i trampki. Hmm, on to już wie, jak się ubrać, żeby się zaprezentować ładnie. Ale niestety... Chcesz sobie to wymienić? Może taki sweter będzie lepszy, co? E, on już wie, że im szybciej zabierze się za pracę, tym szybciej zostanie ona skończona. Także usunie ten mech spod prysznicu. Wyczyści całą tą łazienkę, bo głównie to on z niej korzysta. No i wysprząta swój pokój. Jurek, pościel po sobie łóżko, a w następnej kolejności możesz przyjść i, i sprawdzić, czy w lodówce jest coś do jedzenia. Mamo, chcę pograć na grze. No ale przeszkadzasz mi, jak czytam. To ściszę głos. Mateo dzielnie sprząta drugą łazienkę, łazienkę dolną. Niestety Gabi się z nami nie przyjaźni. No, taka była właśnie reakcja Mateusza. Jego to tam nie za wiele obchodzi. Przychodzi gazeciarz. Gazety są produkowane niestety, ale także w sobotę. Wyciągniemy sobie omlety z lodówki. Bartek także sprząta, on chyba ma najwięcej roboty dzisiejszego dnia. A ten no proszę, nawet nie pomyśli, żeby te śmierdzące talerze wrzucić do zmywarki. Mateo jak się tam wczuwa w tą grę. Z Kingą. Idź, Kinga, do toalety. Skończysz przeszkadzać. Następnie zjedz sobie omleta. Mateo też też? No jakoś nie. A jak nie, on przejdzie tutaj na ten tor przeszkód. Już mu się spodobało, już sam chce sprawdzić, jak ta gra działa. Czy będzie umiał przejść kolejne levele. No i Kinga ostatecznie skorzystała z czystej łazienki, więc tym samym powróciła do zdrowia. Bardzo fajnie. Jurek chyba jednak dostał zadanie posprzątania talerzy. No a ten? To co, jakiś gorszy? Uszczerbiony? Do śmieci się nadaje? Bartuś też już szedł zmywać. Bardzo grzeczny dzieciak, naprawdę, chyba najlepszy, najbardziej udany z tych wszystkich. Bo o Przemie to nie ma co wspominać. W więzieniu siedzi. A ten, Mateo, o mój Boże, co on tutaj wyprawia? Jak on nagina przez te beleczki, o Jezus, ledwo się nie zabije. Laura zakończyła lekturę. Kto jest wolny, to może odebrać telefon. Chcesz ty? On też gra, Jurek. Jurek jest takim odludkiem od zawsze, także nie ma co tam się łudzić, że on będzie jakieś dobre kontakty utrzymywał z ludźmi. Chciałam zobaczyć, czy interesują go gry, ale jakoś nie. Bardziej właśnie chcę pójść ślady Przema. Jak leci do tego telefonu, o Jezu. Mamo, to dla ciebie! Jakiś typ. Nie podał nawet imienia, a ja nie znam. Tutaj rodzeństwo sobie rozmawia przy wspólnym śniadaniu. Wiesz, że on nie chciał wrzucić tego naczynia do zmywarki? Muszę ja to teraz zrobić, bo on ogólnie jest gruby, samotnik, odludek i nie lubimy go. A Laura ma piękny kardigan. Pokażę ci teraz, na co mnie stać. O proszę, widziałaś to? Potrafisz tak zrobić? Jestem w szoku, naprawdę. Zaskoczyłeś mnie. Kinga po sobie posprząta, później ponownie obejrzy coś w telewizorni. Bartuś, dołączysz do nas? O, fajnie. Jurek, Boże, nie spodziewałem się. Niestety tego talerza w ogóle nie można podnieść. Laura rozmawia właśnie z tym typem, nie wiadomo o co jemu chodzi, jakiś Daniel. Coś tam zaklina, albo i przeklina. Ale to zawsze będzie ocenzurowane. Mateusz się męczy. Jest już starszym człowiekiem, no dobra, może jeszcze dokończ. Już niewiele ci brakuje. Może przełączymy to, co? Co my w ogóle tu oglądamy? Chyba telewizję taneczną, to okej, nie będzie. Mateusz może pójść na jogging, ale w jego wieku to niebezpieczne. Bartek tutaj rozmawia z rodzeństwem. Jest najstarszy, więc najbardziej się wypowiada. No i Laura... Laura.
Włączyła sobie muzykę, świruje na przedpokoju, żeby nikt jej nie widział. Wyłącz to! Jezus Maria, jaka nieodpowiedzialna kobieta. Nikt nie posprzątał za to tej łazienki, także niestety Laura będzie musiała to uczynić. Idzie tutaj jakaś pani, taka scholastyka. Mają jeszcze rachunki do zapłacenia. Mateusz po skończeniu tego toru przejdzie się wykąpać, także no najstarszy musi dostać najbardziej odpowiedzialne zadanie. Tak to ty, Bartuś. Nie będą za ciebie tego robić roboty. Tylko no lecisz na pocztę i to szybko, bo tylko do dwunastej, dzisiaj sobota. W tym czasie Jurek posprząta tutaj w salonie, bo jeszcze leży ten kontroler od gry. A ty, Kinga? Z kim ty chcesz się całować? Wychodzi na to, że też z Agnieszką. Idź sobie chwilę porozmawiaj z kimś na czacie. Juruś, zobaczymy, do kogo ty możesz zadzwonić, a może właśnie do Agnieszki, bo tak bardzo mu się spodobała. Też się chce całować. Jaka całuśna to jest rodzina. Nie do wiary. A matki i ojca za grosz nie lubi. W sensie no ojczyma, tak? Tak bardziej, ściślej mówiąc. Bartek? Jeszcze się zbiera, jeszcze się nie wybrał na tą pocztę. Przyszedł jakiś Juan. A nasz Mateo zdobył punkt, także przejdzie teraz do łazienki. Kinga już pogadane? Idzie jeszcze wynieść śmieci. No jak widać sprzątanie pełną parą. W mig udało im się ogarnąć chatę. Bartek też wraca do domu. Zdążył całe szczęście przed zamknięciem poczty. Jurek? On tam rozmawia teraz o plastyce i o muzyce. Na innych rzeczach to on się nie zna, on nie jest zbyt inteligentny przede wszystkim. A Bartuś? Z kim chciałbyś się skontaktować? Ostatnio się całowałeś ze Stellą, podoba ci się Ksenia. Podbijaj, chłopaku. Pamiętaj, możesz wszystko. Jesteś Bogiem, uświadom to sobie. Zaprzyjaźnimy się trochę z dziewczynami. E, no i Laura następnie wybierze się ze swoimi dziećmi e, do sklepu po to, żeby kupić dla Kingi jakieś ubrania, bo ona jest taka najbiedniejsza. Wiesz, że mama nas zabiera na lody? Co ty gadasz? Jak jeszcze śnieg leży, a my jesteśmy po katarze. Nieważne. Bartek kończy rozmawiać. Jedziemy na zakupy. A Mateo sobie robi za ten czas imprezkę, o proszę. Włączył sobie muzyczkę. Coś do jedzenia się uchowało, oprócz tego coś, czegoś, co śmierdzi? To on sobie coś przyrządzi samemu. Nie będzie jakaś sałatka. Dzieciaki czekają przed autem. Matka klucza od samochodu nie dała. Proszę, pakować się. Ferajna. I pomyśleć, że to wszystko to żulowe dzieci. Ej, gdzie Kinga? Czemu ona nie jedzie? Aha. No trzeba szczyt krzewy. Przecież to jest dla niej... Aha, super Kinga, dzięki ci. Kciuk dla ciebie. Przecież to dla niej mieli jechać po ubrania. To jak ją bracia ubiorą, to ona już całkiem nie będzie chciała w ogóle wchodzić w tych ubraniach. Chyba że jej się podoba styl na chłopaka, to wtedy by się zgadzało. Powiedziała braciom, weźcie to, co dla siebie byście wzięli. I tyle. No i faktycznie Kinga z nimi nie pojechała. Ajejejej. A Laura już myśli, całe szczęście, że mają tu kibel. Przyjechali oni do butiku, najnowszego butiku w mieście. Bartek jaki chętny, żeby kupować ubrania dla siostry. Tak patrzy i spogląda, kto się tutaj już znajduje. Jest tutaj na pewno Miro, jest Artur, czyli pracownik Rozalki, kelner nasz. Jest ta pani, która przychodziła obok ich domu, także doszła w bardzo szybkim tempie aż tutaj. Jest Emilka, która wygląda jak zawsze nieciekawie. Franek, mimo że w rzeczywistości jest na wakacjach. Poza tym dużo młodzieży, trzeba to przyznać, bo jest też Maciej, tutaj jest Gabrysia. Myślę, że tutaj dzieciaki mogłyby się poznać w tym momencie. Jurek też, no mimo że on jest taki odludek, ale nie wypędzaj biednej dziewczyny. Tylko po to, żeby się po prostu znali. Siema Franek, miło cię widzieć. To mój brat. Hej, jestem Jurek. Hej Maciej, zaraz przyjdzie mój brat, też chcę cię poznać. To ja jestem jego bratem, cześć.
Ta piękność to kto? Gabi? Cześć. O Boże, co on robi? Ten już się rozkłada w przymierzalni. Już chce, żeby e, Jurek przymierzał te ubrania, które Kinga ma nosić. <laughs> A on będzie się przyglądał, oceniał, czy ma to wziąć, czy nie. <laughs> A tego Jurka już wypatrzył Maciej. Już proszę, dyskusja leci, nie? Nieźle. Jurek chyba nie jest gejem, ale jeszcze nie mamy takiej informacji, także... Także Maciej nie powinien na oczach swojego chłopaka podrywać innego, tak? To trochę niewskazane. Laura siedzi w toalecie, Bartek... No nie, nie przywitał się nadal z tą Gabrysią. Tylko leci do jakiejś starej baby. O co chodzi? Hej, szukasz nowych butów? Hmm, każdy się tak patrzy na Gabrysię. No tak, szuka, jak widać. Tu już matka podchodzi do Bartka. No pomóż mi wybrać te ubrania dla Kingi. No dobra, mamo, ludu. Idziemy na dział oczywiście męski, bo ona taka chłopciara. Także potrzebuje na pewno ubrań codziennych. Wizytowe, można spojrzeć, co tam będzie. Jakąś kurtkę, taką wiosenną, nie? Franek już pokazuje, że to on jest w rzeczywistości chłopakiem Maćka, żeby nikt sobie nie pomyślał. Gdzie ten Jurek? On też się już tutaj rozleguje. No, matka już do ciebie idzie. Jurek, no ty też! Jurek, byś pomógł bratu. No już idę. Wiesz, że ten czas leci, wy wyrastacie szybko z ubrań. No to idę. No i całe szczęście, wszystko zostało załatwione, mamy już ubrania. Laura się bardzo cieszy. Bardzo dużo pomógł jej właśnie Bartuś. Bartuś, który się obnaża w tym miejscu, przed specjalną wystawą, która się tutaj znajduje. Jurek patrzy się na tą kobietę, boi się zagadać, a mu się najwidoczniej podoba. O proszę, jak on się rozmarza na jej widok. Ona jeszcze taką krótką spódniczkę ma, to on się aż musiał pochylić na tej sofie, żeby coś zobaczyć. Bartek, leć jeszcze do toalety. Nie nakłaniaj ludzi do złego. Co tam słychać, słuchaj? Całe wieki się nie widziałyśmy, przestałaś przychodzić do pracy. Bo jestem na emeryturze, kochanieńka. A to tak ten czas leci naprawdę. Fajnie cię było widzieć dzisiaj w tym sklepie. Ja lecę teraz do auta, włączę sobie nową płytę, bo wiesz, kupiłam dla dzieci. I tam szalejemy sobie. Hmm, nie uznaję czegoś takiego, może spowodować wypadek. Cóż. No nic, dzieciaki. Jedziemy do domu. Nie bierzcie przykładu z tego Franka, który świruje na tapczanie. Jak się można tak zachowywać? Chce się popisywać przed tym Maciejem. On się do niego nie przyznaje. Dobra, chłopaki, sprawa załatwiona. Jedziemy do domu. No a Kinga, proszę, wolała się zająć przydomowym ogródkiem. Nie do wiary. Mateo nadal je. Bardzo dużo czasu zajęło mu przygotowanie tej sałatki. Laura jest niestety wyczerpana, dlatego przybiegnie do domu, wyłączy muzykę, a następnie zdrzemnie się na kanapie. Ten już coś się wykłóca z tym rodzeństwem. Już się zdążyli pokłócić w tym samochodzie. Jurek, rób swoje odludnione rzeczy. Kinga przejdzie w tym czasie do swojego pokoju, poukłada w swojej szafie nowe ubrania, przy okazji się przebierze. Jurek musi niestety ale odrobić swoje własne lekcje. Kinga już się wita z mamą, dziękuję jej za nowe ubrania. Teraz proszę o spokój, bo matka będzie spać. Czemu tu jest znowu zalana ta łazienka? No nie rozumiem. Okej, ubranie dla Kingi na dzisiaj, coś bardziej sportowego. Mateusz musi się niestety rozmówić ze swoją poprzednią małżonką. Z tego względu zadzwoni on po transport i zaprosi ją na jakąś kawę. No halo Janina, chciałbym cię zaprosić na kawę, byśmy obmówili parę rzeczy. No i miło z jego strony naturalnie, ona nie wie jeszcze, co ją czeka. On specjalnie nie rusza auta, żeby nie było podejrzenia, że wychodzi gdzieś z domu. Będzie musiał się wymknąć, naturalnie, samotnie. Laura w tym czasie śpi, o niczym nie wie.
Bartek zaczyna właśnie grać sobie na komputerze. Interesuje się majsterkowaniem, ale nie wiem, coś robi tacki. Mateo jeszcze przychodzi tutaj się podlizać, nie wiadomo po co. No najbliżej nam do tej kawusi, także wybierzemy się tam na szybką kawkę. Ty zjedz coś, Bartek, bo widać, że głodny jesteś. No, zrób sobie najlepiej kanapkę. Kinga też świruje w tym momencie. Wyłącz to, matkę pobudzisz. Jesteśmy w kawusi, naszej tutaj werońskiej kawiarence. Mateo jechał już taksówką razem z Janiną, ale jeszcze nie odważył się z nią zamienić ani słowa. Ale na widok byłej małżonki już marzą mu się wolne tańce. Kiedyś to była norma w ich wykonaniu. Ona, o proszę, jaka odpierniczona, w spódnicę, obcasy. Zupełnie inna Janina. A tu widać, że to miejsce jest bardzo lubiane i przede wszystkim sterylne, bo przychodzą tutaj nawet doktorzy. No dobrze, przede wszystkim to wejdźmy może do środka. Janino, wejdźmy do środka. Przychodzi Ziggy. Też widzi Janinkę. Dawno niewidziana postać. Podam nam kawę, Janino, tu jest taka sama obsługa. Wrzuca się monetę i leje się kawa. Panie doktorze, czy mógłbym przejść do kawy? Wiem, że mi nie wolno. Pan mówił, no ale muszę postawić mojej byłej małżonce Janinie. Przede wszystkim. Ona się też wita z doktorem. Ja już usunąłem pani kart- kartotekę. To nie szkodzi. Pan jest sam chory. Niech pan sobie założy własną. Janinka, proszę wziąć sobie tą kawkę. Mateo jeszcze załatwił, że postawili im tutaj takie ciasteczka, babeczki. Można kosztować, degustacja jest bezpłatna. Ziggy chyba zostanie okradziony. Albo i ma jakieś szemrane interesy z tym gościem. A Janka jest już tak zniecierpliwiona, nie wie co powie Mateo, że ona sobie woli zamówić drinka. Nie wie co ją będzie czekać. A i nawet czystą wódę leje. O proszę, nie do wiary. Janka, nie poznaję cię. Chciałbym z tobą porozmawiać w tym miejscu, w miejscu publicznym przede wszystkim, żebyś nie mogła uciec i żebyś nie mogła mnie pobić. No wyjaśnij mi, Mateuszu, o co chodzi w ogóle, co się stało z naszym życiem? Janina, no ciebie już nie było na tym świecie. No ja się związałem z Laurą, myślałem, że już jestem wdowcem, pochowałem cię. Co ty w ogóle gadasz? Przecież ja po prostu miałam takie zadanie w pracy, musiałam zniknąć na jakiś czas. Myślałam, że będziesz na mnie czekał. No ale my o tym nie wiedzieliśmy, wiesz o tym. Po prostu nasze życie się skończyło, a ja teraz chcę żyć inaczej. Śmieszny jesteś. Cześć Miro, sorry, że przeszkadzam w tej kłótni. No nie szkodzi. Ja teraz mam trochę no lepsze życie niż wtedy z tobą. Ty mi lepiej powiedz, co się stało z psami. No psy to oddałem do schroniska, one mi nie były w ogóle potrzebne. By pozdychały, to tym lepiej dla nich. Naprawdę, wiesz co, takie rzeczy opowiadasz? Aż przykro się ciebie słucha. Ale przede wszystkim Damian ma się dobrze. No ja właśnie widziałam, co się stało z Damianem. Był w psychiatryku, tak mi powiedział. Tak się przydarzyło. No Miro, nie przeszkadzaj w tych kłótniach. Posłuchaj, Janka, nie mam ci za złe, że zniknęłaś, ale teraz musisz zniknąć na dobre, bo ja już cię nie chcę po prostu. Co ty w ogóle wygadujesz, Mateusz, za jakieś pierdoły? Przecież my jesteśmy małżeństwem. Już ktoś zaczyna śpiewać, jakieś urodziny tutaj robią. Janka, chodź na zewnątrz. Musimy się rozmówić w końcu. Czy ty mi możesz w końcu wyjaśnić, co się z tobą działo przez ten cały czas? No właśnie nie, bo to tajemnica służbowa. Byłam takim tajnym agentem, no. Miałam misję daleko stąd. A ty już od razu mnie pochowałeś? Głupi jesteś, Mateusz. No nie odchodź, jak do mnie mówisz. Jeszcze jakaś Lucyna też przychodzi tutaj. Wszyscy nagle przychodzą tutaj ćwiczyć, zauważyłaś? Chciałabym, żebyśmy zostali przyjaciółmi. No nie ma szans na to, Mateusz, co ty w ogóle wyprawiasz? Oddałeś moje psy, oddałeś mojego syna. Przykre.
No i Janka niestety już nie chce rozmawiać z naszym Mateuszem. Oni nie mogą się teraz wydostać stąd, bo wszyscy zaczęli nagle ćwiczyć. Mateusz już jest na tyle zdegustowany, że założył dres. Nie chce już z nikim rozmawiać. Idzie jeszcze do toalety. A Janina broczy w tym śniegu i idzie do domu. Trzeba dzwonić po taksy. A Miro już pod Rina leci. To już wraca stary Miro. Miro, myślałem, że skończyłeś z tym kawalerskim życiem. Masz zresztą małe dziecko i zaczynasz pić? Co ty wyprawiasz, człowieku? Mogę to zgłosić na opiekę społeczną. Nie zrobisz tego, Mateusz. Znamy się zbyt dobrze. To akurat prawda. Boże, Mateo, jak ty przeżywasz tę całą sytuację. Janka powróciła niczym rakieta z kosmosu. To akurat prawda. No dobra, wiesz, muszę kończyć, Miro, bo taksi mi ucieknie. Na razie. Proszę nie uczyć doktora tej durnej piosenki. Nie, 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 nie. No i Mateo wraca do swojej nowej rodziny. Leci od razu na górę. Chce się zaszyć w sypialni. A Laura odsypia. Ciężkie zakupy z chłopakami. Bartoś przygotowuje dla siebie kanapkę z szynką. Jurek odrobił wszystkie swoje lekcje. Idź, Jurek, po prostu przebierz się, co? Kinga, nie chcesz dla siebie również przygotować czegoś? Na szybko? O Jezu, kto tak psika. W następnej kolejności poślemy już Jureczka, żeby zajął się swoim pokojem, żeby pozbył się wszystkiego, czego już nie potrzebuje. Jeszcze się nauczył czyścić, bardzo ładnie. A Mateo będzie rozmyślać nad Gustawem Gazetą. No i swoją byłą małżonką Janiną. Czy on jeszcze chce z nią być? A może wymieni je obie na Julkę. Ach, ten wujek Gerwazy, on to miał. Bardzo dobry gust przede wszystkim, bo Laura jest świetna. Ale w sumie Anastazja, też ładna kobieta. No nie wiadomo, na kogo się zdecydować. Laura w tym momencie już wstała, ale nadal leży, odpoczywa. Także no, Jurek, proszę podejść do swojego pokoju, brat ci może pomóc. Razem powynosicie te wszystkie zabawki, popakujecie to w wory. Może się odda jakimś biednym dzieciom. Kinga je sobie loda. No dobra, Jurek, od czego zaczynamy? Przede wszystkim jakieś dziecięce kuchenki czy malunki na ścianie. Tego się trzeba pozbyć od razu. Jedno łóżko niestety stąd zniknie. Jak i również jakiś stolik, to w ogóle jest nieładne. Lampa, trzeba będzie kupić nowe oświetlenie. Tacka od ojca to będzie tutaj stać na wieki. No i pora na nowy dywan. No i efekt pracy chłopaków widać właśnie na ekranie. Są pewne niedociągnięcia, ale liczy się to, że zrobili oni wszystko własnoręcznie, specjalnie dla swojej siostry. To jest bardzo miłe. Spytacie pewnie co z Jureczkiem, a Jureczek otrzymuje tym samym pokój Przema. Jedynie co zrobi, to wymieni sobie tutaj pościel. No i Jurek ma teraz więcej przestrzeni do życia. Mam nowy pokój, wiesz, Bartek? No a ja w dalszym ciągu w tym małym, w tej klitce? W czym wy jesteście lepsi? Chodź pogramy w tą nową grę. No dobra, spróbujmy. Mogę tylko oglądać, jak ty grasz. Nie mogę z tobą w to grać, dlaczego? Ale gówno. Ja uważam, że to fajne. Można w samotności grać. Nie lubię przebywać z ludźmi. Dobra, ludu, Laura, wstawaj. Ile można w tą kimę lecieć? Do kogo się dzisiaj odezwiesz? No z mamą to niestety nie porozmawiasz. Ale może jakieś twoje znajomości, no do Janiny. Z Janiną już przyjaźń się skończyła, jak widać. To już niestety. Było minęło, odebrałaś jej męża. Nawet po śmierci takiej rzeczy się nie robi. Dobra, niech ona porozmawia z tą Laurą. Jej imienniczka, jakaś pieczywko. Chłopaki jednak grają wspólnie, o proszę, pogodzili się troszeczkę. Zdobywają nawet logikę. Rozmawiają sobie przy okazji, trochę zacieśniają te więzy. A Kinga, co znowu będzie robić przed komputerem?
Oczywiście, że z kimś już pisze. O, z jakimś Arturem. Oby to nie był ten kelner. Mateo, nie wiem, co tam wymyśliłeś. Czy jednak chcesz nadal pozostać z Laurą, czy wrócisz do byłej żony? Teraz masz do wyboru. Chciałby rozwinąć swoją kondycję, także no bez sensu trochę się kąpię, zaraz się znowu spoci. Laura też ma ochotę poćwiczyć? Ale ona woli takie właśnie tajczowanie, jakieś jogi, medytacje. To jest właśnie dla niej. Kingę chcą posłać na studia? A co, ona taka dobra? Pięć z plusem, najgorzej się uczy. Jurek, kończ już tą zabawę, naucz się opanowywać gniew. Może przydać się to na przyszłość. No i Bartek leci tutaj do swojej łazienki. Znowu ktoś przechodzi. Nie kłóć się z synem, tym, którego najbardziej nie lubisz. Tylko leć tutaj na tarasik i wyciskaj siódme poty z siebie. Jurek już gdzieś chce się wymykać, gdy tylko zmrok nastał. Kinga już gra w Simsy. To najbardziej lubi robić, nie dziwię się. Ten typek zje sobie może jakiegoś gotowca. Wypatrzył jeszcze jakiś talerz? Czy mi się wydawało? Się dopiero okaże, jak śnieg stopnieje. Bartuś położył się już spać, no nie. Godzina w pół do ósmej, on już śpi. Mateo, co ty taki zmęczony? Aż tak cię wykańcza sytuacja życiowa? Ciekawe, czy Laura się zastanawia, co się dzieje z jej synem, najstarszym Przemem. Nikt w ogóle żadnej informacji nie udziela. On się nie odzywa, nie odpowiada na telefony. W sumie to ona ma inne zmartwienia. Janina ją teraz nawiedza. Kinga wcześniej chciała wyrywać te chwasty, to może się tym zająć na wieczór. No on miał opanowywać gniew. I co? Już nie chce, odechciało mu się? On musi, bo inaczej się będzie buntował przez całe życie. Mateuszowi już zimno się zrobiło, po tym śniegu się tarza. To nic przyjemnego. No i Kinga tym samym położyła się spać w nowej pościeli. No i na tym to kończymy dzisiejszy odcinek urodziny Żakiet, w którym to Mateusz spotkał się z Janinką, a Kinga otrzymała nowy pokój wyremontowany przez braci. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Pa, pa! A Juras chce się jeszcze wymknąć z domu. Z tą Agą. Aga, chodź, wymkniemy się na imprezkę. No i super. Hej Stella, wymkniesz się ze mną na imprezkę? No i super. Ten jak szybko przy furtce się znalazł. Tamta ma lepsze auto, ale on woli Stellę. Może liczy na kolejny pocałunek. Cześć Stella, siemanko. Jedź przed siebie. A ten też już w środku, proszę. Jest jak.